Prawdopodobnie każdy spotkał się ze stwierdzeniem, że pieniądze szczęścia nie dają. Cóż, i tak, i nie. Teoria ekonomii i zdrowy rozsądek podpowiadają nam, że lepiej mieć dużo pieniędzy. W końcu nie dość, że zwiększamy tym sposobem swoje bezpieczeństwo oraz bez problemu zaspokajamy podstawowe potrzeby, to jeszcze możemy odczuwać satysfakcję z osiągniętego statusu. Życiowi idealiści próbują jednak obalić tę tezę, twierdząc, że przecież szczęście w żaden sposób nie zależy od rzeczy materialnych. Nie da się kupić takich wartości jak miłość, spełnienie czy zdrowie, a to one są wymieniane jako najczęstsze powody do szczęścia. Jeśli się jednak głębiej nad tym zastanowić, to posiadanie pewnej sumy pieniędzy zwiększa prawdopodobieństwo znalezienia miłości, spełnienia, a nawet utrzymania zdrowia. W końcu to naturalne, że ludzie szukają sobie partnera o możliwie najwyższym statusie. Chociaż nie jest to główne kryterium, to jednak stanowi ono jeden z elementów. Podobnie w przypadku spełnienia życiowego. Powiedzmy, że dla kogoś spełnieniem będzie zwiedzenie całych Stanów Zjednoczonych. Chociaż samo zwiedzanie nie jest czymś materialnym, to jednak wymaga sporych funduszy. A w kwestii zdrowia, jeśli cokolwiek z nim nie tak, to warto reagować jak najszybciej, udając się do lekarza prywatnie, co oczywiście również swoje kosztuje. Jak więc widzisz, to nie jest tak, że pieniądze i szczęście to dwie zupełnie różne kwestie. Po prostu, jeśli pieniądze same w sobie nie są celem, lecz stanowią jedynie środek do celu, to wtedy niewątpliwie przyczyniają się do poziomu szczęścia. Korelacja między szczęściem a pieniędzmi. Badania empiryczne dowodzą, że istnieje związek pomiędzy poczuciem szczęścia a ilością zarabianych pieniędzy. Co więcej, związek ten jest widoczny na całym świecie, niezależnie od regionu. Im biedniejszy kraj, tym większe szczęście powoduje posiadanie dużych pieniędzy. Wydaje się to naturalną skłonnością człowieka, że dąży on do pomnażania swojego majątku. Skąd więc pomysł, że pieniądze nie dają szczęścia? Idea oddzielania pieniędzy i szczęścia może być manifestacją odchodzenia od konsumpcyjnego stylu życia, który jest aktualnie promowany. Nie da się ukryć, że konsumpcjonizm również może być niezdrowy i szkodliwy dla człowieka oraz dla środowiska, w jakim żyje. Aby temu zapobiec, pojawiły się ruchy propagujące minimalistyczny styl życia, którego celem nie jest posiadanie, lecz przeżywanie. W przestrzeni publicznej utarły się błędne stereotypy, jakoby najszczęśliwsi ludzie mieszkali w biednych krajach, gdyż ich życie jest po prostu spokojne. Nie muszą się spieszyć, nie mają presji systemu, ani nie uczestniczą w tak zwanym wyścigu szczurów, charakterystycznym dla krajów wysoko rozwiniętych.
Badania pokazują jednak coś zgoła odmiennego. Przyglądając się czołówce najszczęśliwszych narodów według raportu Instytutu Gallupa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dominują tam kraje wysoko rozwinięte, jak między innymi Finlandia, Islandia, Szwajcaria, Szwecja, Norwegia czy Nowa Zelandia. Spośród stu czterdziestu dziewięciu krajów uwzględnionych w raporcie najbardziej nieszczęśliwym okazał się być Afganistan, a obok niego uplasowały się Zimbabwe, Rwanda i Botswana, czyli kraje raczej biedne, dotknięte wieloma wewnętrznymi problemami. Ciekawe jest jednak to, że poziom szczęścia w krajach rozwiniętych rośnie do pewnego momentu, po czym się zatrzymuje. Natomiast w krajach biednych wzrost gospodarczy zawsze poprawia zadowolenie z życia. W obrębie danego społeczeństwa ludzie bogaci uważają się za bardziej szczęśliwych niż ludzie biedniejsi od nich, aczkolwiek ta różnica nie jest duża. Co ciekawe, większa różnica w poczuciu szczęścia występuje między osobami o średnich dochodach a bardzo biednymi niż między bogatymi a mającymi średnie dochody. Wynika z tego, że każda kolejna złotówka w rodzinnym budżecie robi na nas coraz mniejsze wrażenie. I nie ma się co dziwić. W końcu każda kolejna jest już coraz mniej potrzebna i w pewnym momencie całkowicie przestaje mieć znaczenie. Pieniądze dają szczęście, ale czy działa to również w drugą stronę? Może związek przyczynowo-skutkowy między pieniędzmi a szczęściem jest przez nas postrzegany w niewłaściwy sposób. Okazuje się bowiem, że ludziom szczęśliwym łatwiej jest zdobyć majątek. Do takiego wniosku doszli Ed Diener i Robert Biswas-Diener, przeglądając większość badań dotyczących związku pomiędzy dochodami i poczuciem szczęścia. Oznacza to, że bezrobotne, ale jednocześnie zadowolone z życia osoby łatwiej znajdują pracę i osiągają wyższe dochody niż osoby mniej zadowolone, startujące z podobnego poziomu. Czy można wygrać szczęście na loterii? Badanie przeprowadzone przez Filipa Brickmana pokazało, że osoby, które wygrały duże sumy pieniędzy na loterii, jakiś czas po początkowej euforii były tak samo zadowolone z życia jak zwykli ludzie, a dodatkowo czerpały mniej satysfakcji z codziennych czynności. Powodów takiej reakcji może być kilka. Po pierwsze, człowiek łatwo przyzwyczaja się do dobrego i ten stan nadzwyczajny w postaci bycia milionerem powszednieje. Po drugie, w przypadku nagłego wzbogacenia się dochodzi element dezorientacji życiowej i braku wiedzy, jak radzić sobie z tak ogromną ilością pieniędzy, co może powodować frustrację, a nawet doprowadzić do bankructwa.
Wygranie na loterii nie musi jednak oznaczać tragedii. W sondażu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zbadano dwieście czterdziestu dziewięciu Brytyjczyków, którzy wygrali w lotto co najmniej pięćdziesiąt tysięcy funtów. Nieco ponad połowa badanych uważała się za bardziej szczęśliwych niż przed wygraną, a tylko dwa procent za mniej szczęśliwych. Większość za powód wyższego zadowolenia z życia uznała wysokie bezpieczeństwo finansowe i to, że po wygranej ich życie stało się łatwiejsze. Co ciekawe, duża wygrana nie wpłynęła znacząco na ich życie osobiste. Miała natomiast duże znaczenie dla życia zawodowego. Część badanych zmieniła pracę, niektórzy założyli własną działalność gospodarczą, a pięćdziesiąt sześć procent nowych milionerów przestało pracować. Około czterdzieści procent badanych przeprowadziło się do nowych domów, zwykle położonych niedaleko poprzedniego miejsca zamieszkania. Jonathan Gardner i Andrew Oswald przeprowadzili badania wśród dziewięciu tysięcy osób, które albo dostały spadek, albo wygrały na loterii. Sprawdzali, czy otrzymanie spadku lub wygrana na loterii wpłynie na ich zadowolenie z życia w rok po tym wydarzeniu. Nagły przypływ gotówki polepszył dobrostan psychiczny jednych i drugich, przy czym większym sumom towarzyszył większy wzrost poczucia szczęścia. Korzystając z analiz ekonometrycznych, Gardner i Oswald pokusili się nawet o oszacowanie, ile pieniędzy trzeba, by z człowieka bardzo niezadowolonego z życia uczynić bardzo zadowolonego. Ich zdaniem potrzeba do tego około miliona funtów. Przedstawionych wyników badań nie można uznać za jednoznaczne. Mity na temat pieniędzy i szczęścia. Przede wszystkim należy ustalić, że mówiąc o poczuciu szczęścia, nie chodzi o samopoczucie danego dnia zależne od aktualnego nastroju, lecz o bardziej trwałą satysfakcję z życia. Łatwo się zatem domyślić, że jednorazowy zastrzyk gotówki nie sprawi, że nagle nasze życie się odmieni. Wszystko jest oczywiście kwestią procesu zdobywania, zdobywania statusu, nowych doświadczeń i spełniania swoich celów. Pytanie o to, ile trzeba zarobić, żeby być szczęśliwym, jest więc z góry źle postawione. Powinno ono brzmieć, do jakiego poziomu zarobków trzeba dojść, albo innymi słowy, ile trzeba zarabiać, aby być szczęśliwym. Kolejną kwestią wartą odnotowania jest tak zwany paradoks Easterlina. Profesor Richard Easterlin z Kalifornii wykazał, że wraz ze wzrostem własnych dochodów mieszkańcy dowolnego kraju są bardziej skłonni przyznawać się do odczuwania szczęścia. Gdy jednak doszło do porównań międzynarodowych, okazało się, że poczucie szczęścia nie narasta w zależności od dochodu per capita.
Jest pewien próg dochodów, po przekroczeniu którego ludzie nie odczuwają już większej satysfakcji z samego tytułu zarabiania pieniędzy. Jeśli natomiast spojrzymy na zależność między konsumpcją a szczęściem, to okaże się, że wraz ze wzrostem ilości konsumowanych towarów i usług poczucie szczęścia również wzrasta. Różne towary i usługi w różny sposób oddziałują na nasze szczęście. Największy wpływ na jego poziomy ma spędzanie wolnego czasu. Zwłaszcza kiedy ten wolny czas możemy spędzać z innymi ludźmi, chociażby pod postacią integracji. Właśnie z tego powodu wszelkie miejsca służące spotkaniom towarzyskim prawdopodobnie zawsze będą cieszyć się popularnością. Wychodzi więc na to, że cieszy nas nie sama ilość posiadanych pieniędzy, ale to, w jaki sposób te pieniądze wykorzystujemy. Okazuje się również, że osoby z mocno materialistycznym podejściem do życia wcale nie są szczęśliwe. Statystycznie mogą dysponować większą ilością gotówki, a także mieć wyższy status społeczny, jednak ich skrajne pragnienie posiadania odbiera zupełnie radość i satysfakcję. Ile więc trzeba pieniędzy, aby czuć się szczęśliwym? Andrew Jebb, amerykański ekonomista, przeprowadził badania przeglądowe, których celem było znalezienie punktu, w którym ludzie są najszczęśliwsi w zależności od ich dochodów. Badania były międzynarodowe, dlatego też wyniki podzielone są w zależności od tego, którego regionu świata dotyczą. Tym sposobem globalna uśredniona wartość dochodu na jednoosobowe gospodarstwo domowe, które zapewnia maksimum szczęścia, wynosi dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie. Dla Europy Zachodniej kwota ta to już sto tysięcy dolarów, a dla Europy Wschodniej i krajów bałkańskich o ponad połowę mniej – czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Z racji, że Polska znajduje się w Europie Środkowo-Wschodniej, można przyjąć, że uśredniona wartość dochodu gwarantującego maksimum szczęścia wynosić będzie między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Jest to równowartość pensji miesięcznej na poziomie od osiemnastu do dwudziestu trzech tysięcy złotych. Oczywiście zależy to od regionu Polski. Życie w Warszawie jest zauważalnie droższe niż chociażby na Podkarpaciu, dlatego należy uwzględnić całe spektrum. Co ciekawe, im wyższe wykształcenie posiada dana osoba, tym statystycznie wyższe będą jej oczekiwania zarobkowe, a co za tym idzie, granica szczęścia wynikającego z dochodu również będzie plasować się wyżej.
Co gwarantują nam tak wysokie dochody? Wydaje się, że pensja rzędu piętnastu, osiemnastu czy dwudziestu dwóch tysięcy złotych miesięcznie sprawia, że pieniądze same w sobie przestają być jakimkolwiek problemem. Praktycznie nie ma rzeczy mieszczącej się w granicach zdrowego rozsądku, na którą mogłoby zabraknąć funduszy. Pytanie jednak, dlaczego powyżej tej granicy szczęście nie wzrasta? Odpowiedzią jest prawo malejącej użyteczności krańcowej. Zgodnie z nim wartość każdej kolejnej jednostki danej rzeczy jest dla nas subiektywnie mniejsza. Innymi słowy, każde kolejne sto złotych w naszym domowym budżecie jest coraz mniej istotne. Dla kogoś, kto zarabia trzy tysiące złotych, dodatkowa stówka będzie jak najbardziej odczuwalna. Dla osoby zarabiającej osiem tysięcy będzie to już raczej drobny bonus. A dla człowieka, który co miesiąc na swoim rachunku bankowym widzi przypływ rzędu kilkudziesięciu tysięcy, jeden stuzłotowy banknot praktycznie nic nie zmieni. I tak jest z każdym kolejnym posiadanym przez nas dobrem materialnym. W końcu mamy punkt nasycenia, po przekroczeniu którego nie odczuwamy już korzyści ani satysfakcji. Prawo to nie dotyczy jednak kolekcjonerów, dlatego śmiało możesz wpaść na nie wiem kropka p l po kolejną parę bobrowych skarpet do kolekcji. Podsumowanie odcinka. Jak widzisz, stwierdzenie, że pieniądze szczęścia nie dają, jest jak najbardziej prawdziwe. Pod warunkiem, że zarabiasz więcej niż pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, mieszkając w Polsce. Warto pamiętać, że pieniądze powinny być środkiem do różnego rodzaju celów, a nie celem samym w sobie. Dzięki gotówce można mieć wolność, większą kontrolę nad życiem i satysfakcję. Jeśli natomiast zastanawiasz się, czy i w jaki sposób może niszczyć nadmierna ilość pieniędzy, to daj znać w komentarzu, a przyjrzymy się temu zagadnieniu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.